Hej, cześć, witajcie, z tej strony Avarion, a to jest trochę nietypowy odcinek, bo to jest poradnik, trzeba poprawić poradnik jeszcze z mojego odcinka, z takiego powodu, że troszeczkę leci na nasz wspólny kanał teraz z Dragonem. I co ja mogę powiedzieć? Chciałbym wam po prostu pokazać trzy jakby sposoby na zarobek w tej grze. Dużo się szczerze nie pozmieniało, gra jest dalej w becie. Tak sobie teraz o niej przypomniałem, czemu by z niej nie nagrać. Bo w sumie ładnie się przyjęła. I co? Widzimy się przy pierwszym sposobie. Dobra, jeżeli chodzi o pierwszy sposób zarobku, jest mniej więcej tu w mapie. O Jezu, gdzie ja poleciałem tu? Mniej więcej tu w mapie, w tych okolicach. Tutaj się tak naprawdę respi glina i dużo miedzi. <clears throat> Na czym polega ten pierwszy zarobek? Po prostu na polowaniu. Tylko ja mam już jakby poziom, jaki mam. I wy byście się musieli najpierw trochę pomęczyć, żeby w ogóle móc cokolwiek zarabiać. Ale jeżeli uda wam się już wyekspić, to kasę można z tego ładną cisnąć w pół godziny i kasy dużo leci. Bo samo to mięso, widzicie, 13, 19, to jest te 43 róg. Do samej skórze się dużo zarabia po prostu. O, widzicie, tak samo tutaj macie miedź. No, miedzi nie ma takiego dobrego zarobku ogółem na sztabach. Tak dalej. Ale zawsze można nakopać. Tak przy okazji, gdy właśnie czekacie na przykład na zwierzynę. Ja właśnie, jeżeli chodzi o mój pierwszy zarobek, to właśnie się opierałem na tym. O, i kolejna zwierzyna. Ja tu chyba nie mam jeszcze tego najlepszego łuku, mam ten łuk z żelaza po prostu. Jak się nie mylę. No, dokładnie, żelaza mam. O. Dużo tej zwierzyny tutaj jest, jeżeli chodzi o to. Można fajnie sobie tu zarobić.
Ja to tylko, jeżeli chodzi o poradnik, to tylko do poradnika wam pokażę. Nie będę pokazywał mniej więcej, ile się zarobi z tylu minut i tak dalej. Jak dla mnie to nie ma żadnegokolwiek sensu, po prostu sami byście sobie musieli to wytestować. Aha, teleportujący się jeleń. Przyjemnie. Ale widzę, że mają dalej taki sam problem z serwerem, jaki mieli. Można też i tak. No i samo to już, ile jest kasy. No właśnie, to jest najlepsze, że ja wszystko wybijam. Aha, fokusu nie ma. Właśnie już użyłem żelaznej strzały, bo to był po prostu lepszy. I widać, że o wiele więcej tego leci. Same rogi dużo warte, mięso. No już ruda nie jest taka znowu droga, sztaby też nie są aż takie drogie. Ale jeżeli chcecie opierać na tym zarobek, proszę bardzo. Ale tak jak mówię, na dłuższą metę to jest w ogóle nieopłacalne. A jeżeli chodzi o te strzały, z których teraz korzystam, wy tam musicie osiągnąć jakiś chyba poziom myślistwa, żeby móc je ogółem craftować. Ale normalnie można je kupować chyba tam 10 sztuk za 20 golda. Trochę nieopłacalny, ale to zależy, czy po prostu chcecie szybciej zarabiać i wam to się zwróci. Tylko tak jak mówię, musicie trafiać. <laughs> To jest jeden z pretekstów. Na niego szczerze nie wiem, po co użyłem. Tu jeszcze był jakiś, gdzie go wcięło. Mniejsza o to. Mogę zawsze grzyba zgarnąć, o. To jest jakiś... Co jest? A, bo to gościu jest jakiś, ja myślę, że to jest jeluń. Ranek.
No i tak właśnie mówię. Można fajnie na tym zarobić, bo to jest w sumie jeden z pierwszych i najbardziej opłacalnych zarobków. Bo tu się ich dużo po prostu respi. A tak czy siak i tak w końcu będziecie potrzebować skór z tych jeluniów całych. O, tu jeszcze worek. No. I to będzie jakaś kasa zawsze dobra na początek. Pff. Dobra, widzimy się przy drugim zarobku. Dobra, jeżeli chodzi o drugi zarobek, to on polega po prostu na roślinach. Na farmieniu po prostu roślin. Że ja to chcę zjeść. Na farmieniu po prostu roślin. Na jakiej zasadzie? Na takiej, że na przykład pomidory z gwiazdką 408, a zwykłe 276. Najbardziej opłacalne właśnie rośliny pod zarobek to są ziemniaki. Jeżeli chodzi o to, z takiego powodu, że najwięcej po prostu kosztują. I gdy odblokujecie po prostu nasiona ziemniaka, będziecie mogli po prostu szybko się dorobić. Tylko jest jeden minus, to jest długoterminowy jakby zarobek. Z takiego powodu, że te ziemniaki muszą najpierw wyrosnąć. Pomidory znowuż nie są aż takie opłacalne, ale też w sumie chyba jedne z najdroższych. Teraz po aktualizacji dodali chyba nowe rośliny. Będzie trzeba po prostu je obczaić. Co i jak. No i po prostu wystarczy dbać i podlewać. Tyle. Jeżeli chodzi o właśnie same myślistwo, może nie wiem, polowałem 6 minut, mam już tysiaka. Dodając to, proszę bardzo. Pomidory. Nie wiem, czy mam jakieś ziemniaki, żeby pokazać wam, bo ja zawsze wszystkie ziemniaki sprzedaję.
Nie wiem, po co mi to? Ta cebula, jak mam z gwiazdką. No i tyle, jeżeli chodzi o drugi zarobek. Zapraszam do w sumie trzeciego zarobku i takiego w sumie najbardziej mniej opłacalnego, ale na początek dobry. Dobra, jeżeli chodzi o trzeci zarobek i w sumie taki najmniej opłacalny w późniejszej fazie gry, na początku jest, bo w sumie w moment zdobędziecie wędkę. Ja bardzo szybko zdobyłem. Jest po prostu wyłowienie ryb. Jeżeli chodzi o łowienie ryb, macie chyba też przynęty. Jest ich około 3, jak się nie mylę. Chyba mam nawet jakąś przynętę, to zaraz zobaczę. Dajcie mi na przykład robaka. Lubię? Tak. I to jest jedna z przynęt. Jeszcze macie żółte robaki, których ja jeszcze nie mam odblokowanych. I na przykład czekacie. I można łowić te ryby, bo z każdą przynętą one są bardziej opłacalne, tylko wtedy je bardziej ciężej złowić, w tym musicie mieć lepszą wędkę na przykład. No, na przykład jak teraz. Na przykład tego karpia, co złapałem. I na przykład jest 75 warty. Dużo może nie jest warty, ale jeżeli chodzi o na początku taki zarobek, bierzcie. No i w zależności co będziecie po prostu chcieli robić. Ja w niecałe, może nie wiem ile ten odcinek nagrywam, 10 minut, mam 2000. No tylko tak jak właśnie zaznaczam, na początku może wam być trudno, bo brak gotówki w ogóle, jeżeli chodzi o to. A, jeszcze wracając do zarobku drugiego. Ja wam zapomniałem po prostu wspomnieć, ale jest coś takiego jak po prostu nawóz. I ten nawóz produkujecie właśnie tutaj, w tej maszynie.
No. On ma jakąś szansę po prostu przyspieszyć wzrost waszych roślin. Ale chyba nie jest jakoś duży. Tym on się musi wchłonąć, czyli dopiero gdy przejdzie ta faza rośliny, on się wchłonie i wtedy będzie przyspieszał, jeżeli na takiej zasadzie to można rozumieć. Dobra. Nie wiem, dajcie znać, czy wam się po prostu poradnik przydał. To jest właśnie poradnik i do bardziej takich osób już rozwiniętych w Palii i do początkujących. Komentujcie, subskrybujcie. Ja byłem Avarion. Na razie, cześć.